Dobry wieczór. I tutaj właśnie jeszcze przed wyjazdem musimy zdążyć nagrać te jedne wyniki. Można powiedzieć, nie takie zaległe, bo ostatnio właśnie nagrywaliśmy, ale z tego względu właśnie, żeby teraz znowu przez kilka dni nas nie będzie, także żeby to na bieżąco jakoś te wyniki wszystkie się nie skumulowały, to nagrywamy właśnie kolejne wyniki, które ostatnio, no, z, ze wspólnych gołębników, które ostatnio miały swoje finały, półfinały, loty konkursowe. I tutaj na początek wrócimy się jeszcze tam ponad prawie trzy tygodnie wstecz na Derby Riachos na sto szesnaście kilometrów, ponieważ dostaliśmy reklamację od hodowcy, że nie, pod, nie podaliśmy wyników tam jednego właśnie wspólnego gołębnika. Dlatego teraz, żeby to właśnie, yy, no, żeby być jak najbardziej transparentnym, żeby właśnie te, te wszystkie wyniki się ukazały, bo wiadomo, no na tyle wspólnych gołębników, gdzie jest teraz około powiedzmy trzydziestu kilku wspólnych gołębników w Mistrzostwach Świata, to zawsze gdzieś można jakiś lot przeoczyć, zwłaszcza jak są częściej organizowane czy coś takiego. Dlatego tutaj właśnie pierwszy, to jeszcze to był pierwszy lot konkursowy na Derby Riachos sto szesnaście kilometrów, teraz już wiadomo, byliśmy na chyba ponad dwieście, czy nawet nie byli, ale to już mniejsza z tym, teraz będzie właśnie półfinałowy lot, ale ten pierwszy lot konkursowy, drugie miejsce Szymański Zbigniew i miejsce dwudzieste piąte i osiemdziesiąte trzecie Maziarz Racing Team. Kolejne wspólne gołębniki to, które miały właśnie ostatnio leciały, to dwieście pięćdziesiąt kilometrów Preußen Derby w Niemczech, dziewiętnaste i osiemdziesiąte pierwsze miejsce Maziarz Racing Team, dziewięćdziesiąte dziewiąte Machlik Kozłowski. Odbył się również lot na De- Costa del Sol, półfinałowy dwieście osiemdziesiąt jeden kilometrów, osiemnaste i dziewiętnaste miejsce Maziarz Racing Team, dwudzieste, trzydzieste pierwsze Frąckowiak Artur, siedemdziesiąte siódme Wicznik Tomasz, osiemdziesiąte siódme spółka hodowlana Stępniewski L K K. Dzisiaj również taki dosyć szybki, ale nawet fajnie, bo na Galichinie trzysta pięćdziesiąt kilometrów dzisiaj z wiatrem w ogon. Też fajnie, że przed finałem po, po, po ostatnim locie, który był dosyć taki katastrofalny, gdzie prawie połowa gołębi nie wróciła. Teraz akurat dobrze, że ten lot półfinałowy trzysta pięćdziesiąt kilometrów był z wiatrem w ogon, także te gołębie na spokojnie mogły sobie przed tym finałem się przygotować. Tutaj fajne wyniki polskich hodowców. Czwarte miejsce Hill, Patryk i Michał i dwunaste miejsce Wróbel, Patryk i Michał. I właśnie jak pisałem te wyniki, też tak nawet sobie zwróciłem uwagę, że te dwie spółki hodowlane akurat jest i w jednej Patryk, i w drugiej Michał, także tak się rzadko zdarza, no <laughs> ale to taka ciekawostka, co mi się rzuciło w oczy. Kolejny wspólny go... Aha, nie, to jeszcze na tym wspólnym gołębniku, tutaj właśnie dwunasty Wróbel, Patryk, Michał, czterdzieste dziewiąte, pięćdziesiąte czwarte, pięćdziesiąte dziewiąte Maziarz Racing Team, sześćdziesiąte siódme Zyznawski Jan, siedemdziesiąte drugie, dziewięćdziesiąte pierwsze Maziarz Racing Team. Odbył się również finał na Zagrzebiu pięćset kilometrów, tutaj też y, lot taki, można powiedzieć, z wiatrem i w pierwszej grupie siadło bodajże jedenaście czy dwanaście gołębi. Y, Drugie miejsce zajął gołąb Mazury One Love Race i miejsce dziesiąte y, Maziarz Racing Team, także no akurat w naszym przypadku zabrakło tam kilka sekund tego szybkiego, szybszego wejścia na antenę, troszkę punktów uciekło, no ale to już jest normalne przy takich lotach, gdzie siada więcej gołębi naraz.
Kolejne miejsca polskich hodowców, trzydzieste pierwsze miejsce Maziarz Racing Team, to już drugi gołąb, miejsce trzydzieste trzecie Stępniewski L K K, miejsce czterdzieste Maziarz Racing Team, sześćdziesiąte siódme Półka Team, osiemdziesiąte szóste Jan Bocheńczak. Również mieliśmy już finał na faworyt Węgry do Mistrzostw Świata czterysta czterdzieści kilometrów, miejsce dwudzieste szóste i sześćdziesiąte drugie Maziarz Racing Team. Na, odbył się znowu półfinał na Węgry W A K, drugim, wspóln-, drugim wspólnym gołębniku na Węgrzech do Mistrzostw Świata miejsce siedemnaste z półfinału trzysta trzydzieści kilometrów Maziarz Racing Team. Również lot półfinałowy Arad w Rumunii trzysta piętnaście kilometrów, dziewiąte, dwudzieste piąte, czterdzieste ósme, pięćdziesiąte czwarte i sześćdziesiąte pierwsze Maziarz Racing Team. Kolejny lot półfinałowy, jaki miał miejsce, to Europa Master Rumunia trzysta sześćdziesiąt jeden kilometrów, dwudzieste szóste miejsce Kosiorowski Adam, miejsce sześćdziesiąte Machlik Kozłowski, sześćdziesiąte siódme Wróbel Michał Patryk, osiemdziesiąte drugie Maziarz Racing Team. Na Superstarze półfinałowy również lot konkursowy dwieście osiemdziesiąt jeden kilometrów, trzecie miejsce Maziarz Racing Team, czyli tu się udało na tym locie półfinałowym zdobyć miejsce w pierwszej trójce, dwudzieste ósme miejsce Machlik Kozłowski, na Talent Quattro trzysta osiemdziesiąt kilometrów, dwudzieste dziewiąte miejsce również półfinał Maziarz Racing Team. Na Tatrach również półfinał, tutaj trzysta czterdzieści kilometrów, świetnie też polskie gołębie sobie poradziły, szesnaste miejsce Wróbel Michał Patryk, siedemnaste Maziarz Racing Team, miejsce dwudzieste pierwsze i dwudzieste czwarte Wróbel Michał i Patryk, czyli trzy gołębie w pierwszej dwudziestej piątce dla kolegów, dla kolegów Wróbel, sześćdziesiąte dziewiąte miejsce Maziarz Racing Team, siedemdziesiąte dziewiąte Pitaś Michał i osiemdziesiąte czwarte, osiemdziesiąte ósme Przywara, Przywara Marek. Kolejny wspólny gołębnik, jaki miał lot konkursowy do Mistrzostw Świata, właśnie Ukraina, bardzo ciężki lot konkursowy, trzysta siedemdziesiąt kilometrów z mocnym wiatrem w dziób do F C I, tutaj piąte miejsce Maziarz Racing Team, sześćdziesiąte pią-, sześćdziesiąte pierwsze Maziarz Racing Team, siedemdziesiąte ósme Wróbel Michał Patryk i osiemdziesiąte Szewc Damian. Tutaj też brakło kilka sekund, żeby zdobyć właśnie ten medal do Mistrzostw Świata, ale piąte miejsce, wiadomo, punkty bardzo dobre na tą ilość gołębi, tam około tysiąca gołębi, które były wysłane, ale no na pewno jest to, jest się zadowolonym, ale jest też właśnie ten odrobinka taka, że brakło, żeby zrobić te punkty całkiem dobre, bo też zwłaszcza, że tam nawet na filmie jest podane, że ten pierwszy w zasadzie nasz czerwony gołąb, bo to akurat czerwony wos zdobył to miejsce i akurat on przyleciał w pierwszej dwójce i pierwszy na dachu siadł, no ale na antenę już wszedł jako piąty, także musiał jeszcze odczekać na kolegów, także tu szkoda, no ale to już tak to jest z tymi lotami. Odbył się również lot konkursowy na derby Korabia w Rumunii, trzecie miejsce Maziarz Racing Team, czyli kolejne podium w tym, w tym ostatnim czasie dla naszej hodowli, miejsce siódme Kowara Kamil i trzynaste Maziarz Racing Team. Również lot finałowy na derby Horodni, czterysta dwadzieścia kilometrów, Tutaj bardzo szczęśliwy wspólny gołębnik dla nas, gdzie zawsze są wiatry w dziób praktycznie w dziewięćdziesięciu pięciu procentach przypadków. Także tam, jak właśnie mówiłem, dwa lata temu mieliśmy pierwszego asa i pierwsze miejsce z finału i z półfinału, także fantastycznie wtedy gołębie poleciały. Rok temu mieliśmy do Mistrzostw Świata szóstego gołębia, siódmego gołębia właśnie na tysiąc sześćset gołębi do Mistrzostw Świata. I teraz w tym roku również yy, Horodnicz to czterysta dwadzieścia kilometrów, dwunaste miejsce zajął gołąb z naszej hodowli Maziarz Racing Team i to jest jedyny polski gołąb w pierwszej setce. Ale teraz będzie organizowany lot ponad pięćset kilometrów, gdzie znowu dużo polskich hodowców, dużo polskich gołębi weźmie udział ze względu na to, że właśnie tylko pierwsza dwudziestka idzie na aukcję, a pozostałe wszystkie gołębie muszą lecieć to pięćset pięć kilometrów dodatkowe. Również bardzo mm, ciężki lot finałowy na derby Orhelui, pięćset kilometrów w Mołdawii. Tutaj dwudzieste pierwsze miejsce Babiński Mariusz, czterdzieste czwarte Bocheńczak Jan i pięćdziesiąte drugie Maziarz Racing Team. No ale jeżeli mówimy o ciężkich lotach, to na pewno najbardziej katastrofalny w tym roku, oprócz statystycznie patrząc, to jeszcze cięższy niż na Rimini, ponieważ na Rimini z pięciuset gołębi wysłanych na finał wróciło bodajże dwa, na ten moment już czterdzieści osiem sztuk, a tutaj wróciło na Kalimanchi z wysłanych, z tego co pamiętam, prawie tysiąc pięćset gołębi na lot pięćset pięć kilometrów i do tej pory wróciło około stu czterdziestu gołębi, także lot totalnie katastrofalny, gołębie trafiły na front i no tak jak mówię, tutaj trzeba patrzeć, że na Kalimanchi ten sezon zaczynał ponad trzy tysiące gołębi, a na ten moment jest sto pięćdziesiąt, także najgorsza edycja w dziejach historii Kalimanchi. W tamtym roku, dwa lata temu, trzy lata temu ponad tysiąc gołębi dolatywało z finału, a tutaj niestety taka katastrofa, także troszkę taki przypadkowy lot, no ale czasem się też takie loty zdarzają. Tutaj najlepiej Kalimanchi się pięćset pięć kilometrów, tutaj trzydzieste drugie miejsce Maziarz Racing Team, miejsce pięćdziesiąte trzecie Wróbel Michał i Patryk i sześćdziesiąte dziewiąte miejsce Szewc Damian. I tutaj jeżeli chodzi właśnie, odbył się jeszcze jeden lot właśnie na derby Suprem w Rumunii, sto pięćdziesiąt kilometrów, sprinterski lot i tutaj pierwsze i czterdzieste trzecie miejsce Maziarz Racing Team, także tutaj licząc dla naszej hodowli jest to chyba bodajże dziesiąte bądź jedenaste podium w tym roku i trzeci raz y, pierwsze miejsce z lotu konkursowego, bo wiadomo, z tych treningów też tam była masa tych jedynek, ale to treningów do stu kilometrów nie liczymy, tak nawet ostatnio derby Mira katastrofalny też niby dziewięćdziesiąt kilometrów lot, a gołębie poszły z, z wiatrem w ogon, praktycznie przerzuciło i na tysiąc sześćset gołębi, sześćset gołębi zginęło z lotu dziewięćdziesiąt kilometrów, to totalna katastrofa. Tutaj akurat też właśnie dziewięćdziesiąt kilometrów nasz gołąb zajął pierwsze miejsce, ale nad trzecim gołębiem bodajże miał dwanaście minut przewagi, także widać, że no on, on akurat Stichelbaut ciemny, on sobie trafił, no ale tak właśnie yy, z takiej um, ciekawostka, że dziewięćdziesiąt kilometrów taki wspólny gołębnik, a yy, taka krótka odległość, a sześćset gołębi zginęło, no ale tak to już bywa na wspólnych gołębnikach. Teraz właśnie wyjeżdżamy na kilka finałów na wspólne gołębniki za granicę. Trzymamy kciuki za polskich hodowców, no i pewno gdzieś w okolicach wtorku, środy za tydzień będzie kolejna relacja z tych wspólnych gołębników, ponieważ teraz już wszystko praktycznie dobiega do końca.
Także trzymamy kciuki za jak najlepsze miejsce właśnie w tej klasyfikacji w Mistrzostwach Świata i myślę, że wszystko jest na dobrej, na dobrej drodze, żeby kilka polskich hodowców zajęło jak najwyższe miejsce w tych Mistrzostwach Świata. Dobry lot.